Ciągniki rolnicze, jakie wolicie? Tanie, proste, ale niekoniecznie ekologiczne, czy może te najnowsze technologie, które są ekologiczne i dają multum różnych rozwiązań? Roboty. Okazuje się, że to niekoniecznie remedium na wszystko, mają swoje wady, a także najnowsze technologie na narodowych wyzwaniach w rolnictwie. Co nas czeka? Zapraszam do maszynowni. Jesień to wysyp nowych ofert, targi, imprezy polowe. Przyjrzeliśmy się trochę najnowszym rozwiązaniom. Cześć Kamil.
Cześć.
Kamil, byliśmy na AgroShow, byłem jeszcze na Agroparku w Lublinie i tak dyskutowaliśmy już między sobą o ciągnikach. Co nowego? Bo z naszych spostrzeżeń możemy powiedzieć tyle, że są oczywiście nowości, ciągniki zeroemisyjne, ale co ciekawe, pojawia się też sporo takich traktorów, które właściwie nie spełniają dzisiejszych norm spalin i okazuje się, że są. Są dostępne.
No nie tyle, nie tyle one się pojawiają, co cały czas są. Jest ich całkiem sporo, bo to jest nie tylko M T Z, ale także inni producenci.
Właśnie ja bym powiedział, że tak jakby ich więcej teraz było.
No po prostu na to zwracamy uwagę, bo one nam się też podobają z wyglądu, bo są klasyczne, ciekawe, fajne takie traktory, które lubimy.
No niektóre właśnie od razu widać wygląd klasyczny, ale niektóre powiedzmy pod płaszczykiem nowoczesności wcale te rozwiązania nie są takie high-endowe.
Tak, dokładnie. No jest takich kilka firm, jest przecież turecki Basak, koreański Branson, jest też turecki Hatat. Nawet ostatnio znaleźliśmy w internecie ofertę pakistańskich Milatów, które są produkowane na licencji Massey Fergusonów, takich samych jak, jak Ursus kiedyś robił w latach dziewięćdziesiątych, osiemdziesiątych. I każdy z tych ciągników jest w Polsce sprzedawany i, i można nimi jeździć, mimo że nie spe-, nie spełniają żadnych norm tak naprawdę.
No, no właśnie, więc jakim cudem one są sprzedawane? Okazuje się, że ciągle rejestracje ciągników, które mają tą pierwszą rejestrację za granicą, są, są możliwe. Mimo że na przykład ostatnio dosyć głośna sprawa była taka, wyrok Naczelnego Sądu Administracyjnego w Szczecinie, tak, gdzie, gdzie sąd jakby podtrzymał stanowisko
Ko-, kolegium, tak, i prokuratora, który, który to skarżył.
prokuratora, tak, który zaskarżył decyzję organu rejestracyjnego. Tak? I to, to do, sprawa dotyczyła jednego ciągnika.
Tak. Sprawa dotyczyła jednego ciągnika, tam nie jest napisana marka, chociaż możemy przypuszczać, jaki, jaki to jest ciągnik. No i w efekcie sąd uchylił jego rejestrację.
Mhm.
Tylko trzeba zaznaczyć, że wyrok jest nieprawomocny, więc pewnie jeszcze będą odwołania.
Tak, to orzeczenie jest nieprawomocne. Mhm.
Tak, tak, więc jeszcze pewnie będą odwołania.
I czym to grozi? Grozi to tym, że po prostu ten ciągnik nie przestanie być zarejestrowany w Polsce, zatem nie będzie można go używać na drogach publicznych.
No właśnie, ja, ja tutaj przyglądając się też tym starszym, to znaczy nowym, nowym, tak powiedzmy ciągnikom, ale nie spełniających, nie spełniającym tych, tych norm, pytałem też sprzedawców o to, jak oni do tego podchodzą. No,
Pani da dwa misie, tego rudego i tego w czerwonej czapeczce.
Jem przecież.
reakcje były różne, od takiej typu będziemy się przyglądać, jak sprawa, jak sprawa się wyjaśni, do takich, że na pewno będzie wszystko ok, prawo nie działa wstecz.
No tak, tak, tak mówią sprzedawcy, tak samo było, jak byłem na AgroShow w M T Z-cie, też powiedziano, że jakby zagrożenia nie widzą. Jak pytałem jako klient w, w spółce, która sprzedaje te pakistańskie Massey Fergusony, też nie widział problemu, powiedział, że dostajemy pełen pakiet gotowy do zarejestrowania tego pojazdu i nie widzą problemu z, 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 z takim czymś. Ale już widzę tu inny problem, gdyż te ciągniki są sprzedawane w Polsce, jakby mają gdzieś przepisy, a takie spółki jak Zetor, który musiał zmienić silniki na Deutza, czy Kraft traktory, Krawiec Traktor polskie, muszą szukać nowych napędów, bo już im się kończy pozwolenie na produkcję starych silników i one są jakby w takiej słabej pozycji, bo są produkowane w Unii Europejskiej.
Tak. Dokładnie, więc jak to jest?
No właśnie, jak to będzie w przyszłości też nie wiadomo.
Tego, tak, tego właśnie na tą chwilę chyba nikt nie wie. Co, będziemy przyglądać się tym sprawom, będziemy wnikać i wysłaliśmy już pewne zapytania. Zobaczymy, jak, jak to wyjdzie. Na pewno zainteresowanie takimi maszynami jest duże.
Tak, bo rolnicy szukają prostych, tanich maszyn, ceny idą do góry, a te, a te ciągniki są w miarę tanie i też technologie są takie, które rolnicy znają, a części zamienne dostępne i tanie.
Tak. Tak, to się, to się liczy. Ja tutaj przykład cenowy taki mam. E, ciągnik turecki Basak, niespełniający norm spalin aktualnych, dostępny za sto osiemdziesiąt dwa tysiące bodajże netto, sto dziesięć koni.
Mhm. Mhm.
No, za inny, powiedzmy, konkurencyjny, zachodni, niekoniecznie naszpikowany wszystkimi technologiami, no trzeba dać dwieście pięćdziesiąt trzysta tysięcy, więc
Mhm. No dokładnie. A w krajach poza Unią Europejską takie ciągniki nadal są sprzedawane. W większości są wyposażone w te silniki Perkinsa cztery i cztery litra. Taki ciągnik zapowiadano w Serbii.
który miał powstać, a na przykład na EIMie w Bolonii w tym roku Landini zapowiada prezentację traktora, który będzie oferowany tylko poza Unią Europejską, który właśnie nie będzie spełniał norm.
Hmm.
Więc można.
Także to nie jest tylko, widać, polska sprawa, nie tylko u nas jest z tym problem.
Mhm.
Ja też byłem miesiąc temu na targach w Irlandii. Tam też widziałem markę tureckich traktorów, takich powiedzmy zupełnie klasycznych. I też zainteresowanie było spore.
No właśnie, otóż to.
Roboty wkraczają na pola, podobno. Ja jeszcze nie widziałem, oprócz pokazów, ale w tym temacie świetnie orientuje się Adriana. Cześć Adriana.
Cześć.
Słuchaj, podobno nie jesteś fanką Gwiezdnych Wojen,
Excuse me, sir, but that R two unit is in prime condition. A real bargain. Uncle Owen! Yeah? What about that one?
No nie, nie jestem.
ale roboty nie są ci obce.
No nie są gdzieś tam, em, zdążyłam się z nimi bliżej poznać, chociażby na ostatnich targach, bo ostatni rok e, jest gdzieś tam dla Polski, myślę, takim rozbiegowym, jeśli chodzi o te tematy.
Dużo widzimy tego, dużo firm wchodzi w dystrybucję, też w produkcję robotów, są pokazy organizowane, ale powiedz mi, jak to w praktyce wygląda, bo już są, tak, i w Polsce jakieś gospodarstwa, na, które, które już tego używają. Dużo piszemy o nowościach, o ich możliwościach, natomiast no co, to nie jest chyba rozwiązanie bez wad.
No na pewno nie jest bez wad. E, Piszemy o tym, bo e, tego sprzętu naprawdę w ogóle na świecie produkuje się bardzo dużo. E, Tych startupów powstaje naprawdę e, multum, zwłaszcza w Stanach. E, I no, jeśli chodzi o e, Europę, to producenci mówią, że najwięcej e, jeździ tego u naszych zachodnich sąsiadów, u południowych też już e, coraz częściej, a w Polsce gdzieś tam jeszcze tego na polach nie widać. E, Mamy...
Ale ty już widziałaś.
Ja już widziałam na takich testach, powiedzmy, tak? E, To nie były, e, to nie był taki typowy test polowy, w którym miałam okazję obserwować e, od, m, pracę mm, może od początku do końca, tak? Czyli kiedy robot zasieje, e, powiedzmy wypieli, czy, e, czy będzie s- robił jakieś inne e, zabiegi uprawowe.
Mhm. Dobrze, ale, ale poznałaś też opinię pewnie już kilku rolników, ale też i powiedzmy naukowców, tak, na ten temat.
E,
Wiemy, co, jakie teoretycznie mają możliwości, ale powiedzmy, co jest ich największą wadą dzisiaj.
Panie, balerą rzucają!
Największą wadą jest na pewno cena, <laughs> ale przede wszystkim to, na czym nauka się skupia głównie, to zasilanie. Czyli jest problem z tym, że bo w tej chwili w Pols- na polskim rynku mamy dostępne trzy modele y, tych robotów. Każdy z nich jest zasilany w inny sposób i każdy z nich w tym zasilaniu y, ma jakąś wadę. Najlepszy, y, najlepsze źródło zasilania to oczywiście standardowy silnik diesla, ale on no, zostawia spaliny, tak? Zostawia ślad węglowy i tutaj mm, naukowcy gdzieś tam tą wadę wytykają właśnie mm, pod tym względem, że pomimo tego, że no, y, najdłużej może ten robot pracować, to jednak on y, nie dba o środowisko, a gdzieś tam y, rolą tych robotów właśnie y, jest to, żeby...
Mhm.
Y,
Zostawiać to, czy, czy, czyste powietrze, czyste pole, tak?
zgadza się.
Oprócz tego, że wykonają pracę za człowieka.
Tak, to raz. Drugą wersją robotów, jaką mamy do wyboru, no to są elektryki. No one no, są ograniczone, jeśli chodzi o długość pracy, bo muszą po mniej więcej ośmiu godzinach, tak, producenci różnie podają, można tych, tych akumulatorów dołożyć. Gdzieś tam to jest praca około dziesięciu godzin. Jednak po tym czasie muszą wrócić do stacji dokującej, żeby się naładować, więc takich robotów no, trzeba było mieć przynajmniej ze dwa, jeśli nie trzy w gospodarstwie.
Mhm. Spalinowe, elektryki. Co jeszcze? Trzecie?
No i e, tak, jest trzecie rozwiązanie, które mm, no, wzbudza chyba najwięcej entuzjazmu, e, bo to są roboty zasilane na panele fotowoltaiczne i one są zeroemisyjne.
Mówiłaś o trzech rozwiązaniach? Czyli też elektryki, tylko z zasilaniem jakby ze słońca.
Zgadza się, tak, jakby to źródło, e, źródło zasilania jest e, inne. Natomiast tutaj naukowcy mówią bezwzględnie, że to, bo jakby z jednej strony producenci mówią, że ten robot może jeździć dwadzieścia cztery na dobę, bo się naładuje, ma ten magazyn energii, a naukowcy mówią, że bezwzględnie to nie ma racji um, pracować.
dwadzieścia cztery godziny na dobę z, z panelu fotowoltaicznego. Coś mi tu nie pasuje, powiem ci. Chyba że, nie wiem, na biegunie północnym lub południowym przez jakąś część roku.
<laughs> Chyba, chyba tak, chyba musiałoby być to w innej strefie.
No i pochmurne dni.
<laughs> No właśnie, co jak, jak są pochmurne dni, jak jest deszczowo, jak w ogóle ten robot pracuje i zaczyna padać deszcz.
Mhm. No tak.
Ja tu na deszczu! Wilki jakieś!
A chodzić i świecić nad nimi to też trochę bez sensu, nie?
<laughs> Wspomagać w pracy.
Żeby, żeby w ten sposób wspomagać.
No właśnie, tutaj też ciekawa kwestia, która była poruszona gdzieś tam Jak mamy taki, e, takiego robota z panelem fotowoltaicznym i tak jak z kolegą Kamilem gdzieś tam porównywaliśmy go do stołu, do ping-ponga, no to kwestia tego, jak ten robot zostanie sam pozostawiony na polu i zacznie wiać,
No tak. To, to, tak.
stwarza to jakieś niebezpieczeństwo. <laughs>
Przypadkiem może odlecieć taki, taki robot. Okej. Słuchaj, na początku wspomniałaś chyba o y, pierwszej takiej podstawowej wadzie, czyli ceny. To o jakich tutaj kwotach możemy mówić?
No właśnie.
Taki sobie przykładowy robot, który będzie, nie wiem, nam siał kukurydzę.
Zasieje nam kukurydzę, ten spalinowy na pewno, czyli tutaj akurat to był Robotti i on kosztuje sto dziewięćdziesiąt tysięcy euro.
Netto czy brutto?
No to są ceny netto.
Aha, no to też y, zmienia postać rzeczy.
No właśnie.
E, Okej. Dobrze, żartujesz z tym netto, brutto. E, no, fakt, że, że nie jest to mała kwota, natomiast no, wszystko zależy od tego, co on może zrobić, tak? No, mogą być duże pieniądze, natomiast jaką robotę wykona. Ale powiedzmy na koniec tak, żeby, żeby nie było, że to, z, bo wychodzi z naszej rozmowy, że roboty mają same wady. Podsum- wytknęliśmy tutaj właśnie te rzeczy, natomiast co, jednak chyba generalnie to i tak jest przyszłość, tak? Tylko wymagająca dopracowania.
Ja myślę, że tak jak ze wszystkim, z, z każdym sprzętem, który gdzieś tam się pojawia na nowo w branży, nie tylko rolniczej, no to zawsze pozostaje coś do, do dopracowania, a roboty akurat są na tyle gdzieś tam złożonym, złożoną, złożonym sprzętem, że na pewno to jeszcze chwilę potrwa, zanim to będzie taki... No właśnie, nie chciałabym używać słowa idealny, bo jak zapytałam profesora Jagielskiego, który jest specjalistą od, właśnie od zasilania robotów, powiedział, że um, powiedzieć idealny to jest tak surrealistyczne, że nie da się na to odpowiedzieć, <laughs> że coś takiego nie istnieje i nigdy istnieć nie będzie.
Tak.
Natomiast no, cały czas ta nauka idzie do przodu w tym kierunku, żeby um, to jakby najbardziej dopasować się do rolnictwa i rozwijać ten temat, bo mówiąc o robotach cały czas musimy pamiętać o tym, że są to rozwiązania głównie do gospodarstw, które hodują warzywa.
Mhm. No, ja mam robota, który kosi trawę koło domu i powiem szczerze, jestem zadowolony, chociaż oczywiście też ma, ma swoje wady. Natomiast w, w robocie mnie wyręczył praktycznie w dziewięćdziesięciu procentach.
Czyli przyjaźnicie się.
Można tak powiedzieć, nawet ma imię swoje.
To już dużo.
Skoro rozmawiamy o najnowocześniejszych technologiach, takich tematów nie zabraknie też na Narodowych Wyzwaniach w Rolnictwie, czyli naszej konferencji, która odbędzie się już dwudziestego siódmego października. Będziemy dużo mówić o rolnictwie precyzyjnym. Ważne są tutaj te elementy związane z, ze zbieraniem, obsługą danych, co się z tym dzieje, w jaki sposób można je wykorzystać, prawda?
Mhm.
Zasadniczo pan się musi na tym rozeznać całkowicie, żeby wiedzieć, ile i gdzie.
Dotychczas tak było, ale teraz mamy komputer. Może pan pisać, co tylko pan chce, to nie ma żadnego znaczenia.
Tak, bo okazuje się, że rolnicy mają te systemy, a ich nie używają, a, a dzięki temu mogliby wprowadzić pewne oszczędności.
Tak, bo można powiedzieć, że jakby sprzęt, na pewno nie mamy już, nie jesteśmy nasyceni tym nowoczesnym sprzętem, który może pracować w ramach systemów rolnictwa precyzyjnego, precyzyjnego, ale jego jest sporo.
Mhm.
Natomiast e, chyba teraz dużym problemem jest zbieranie, obróbka tych danych, wykorzystanie tego.
Tak, i trzeba, trzeba działać w tym kierunku, żeby po, jakby namawiać rolników na to, że to zbieranie tych danych nie jest aż takie trudne, nie, nie zabiera tyle czasu na, mm, podczas pracy, no bo to jest największy problem. Człowiek pracuje i zapomina o pewnych, pewnych innych rzeczach.
Dokładnie. Będziemy mieli też, myślę, świetne przykłady z życia. Będą z nami też rolnicy, którzy korzystają z takich systemów, którzy integrują je. Okazuje się, że niekoniecznie problemem musi być posiadanie systemów różnych marek. Da się to wszystko spiąć i korzystać.
Dokładnie. Tak, i są na to przykłady. Jedni tworzą jakby same własne systemy bazujące na jakimś jednym, a niektórzy po prostu łączą kilka w jedność. Też, też jest to ciekawe. Zależy od tego, kto ma jakie umiejętności i co potrafi zrobić.
Także myślę, że warto. Serdecznie Was zapraszamy na konferencję. Oczywiście też w bloku Technika Rolnicza będą uczestniczyli naukowcy. Doktor Jacek Skudlarski z S G G W, doktor Mirosław Czechlowski, który oprócz debaty będzie też miał, myślę, bardzo interesujący wykład o sprzęcie, maszynach dla rolnictwa regeneratywnego.
I oni powiedzą to, co myśli nauka na temat tych nowoczesnych technologii, o których rozmawiamy.
Dokładnie, rolnictwo regeneratywne, węglowe to dzisiaj bardzo nośny temat i taki, do którego musimy się przygotować, więc na pewno warto tego posłuchać.
Tak jest.
Co jeszcze ciekawego? Nasze konkursy, rozstrzygnięcie.
Dokładnie. Byliśmy w, w ciągu kilku ostatnich miesięcy u wielu rolników w konkursie Innowacyjny Farmer. Odwiedziliśmy gospodarstwa i trzeba powiedzieć, że jesteśmy pod dużym wrażeniem. Niektórzy robią własnoręcznie maszyny, niektórzy potrafią wykorzystywać w pełni możliwości nowoczesnych maszyn, które nam, które nam dają.
E, I to robi wrażenie za każdym razem.
Robi wrażenie też, mimo że, że długo już jestem w, te, w tej branży, to naprawdę tutaj zgłoszenia mieliśmy no super. Naprawdę innowacje i poziom, poziom tych innowacji, poziom świadomości jest no niesamowity.
Tak, tak. No tym bardziej robi to wrażenie, że ci rolnicy są bardzo świadomi tego, co, co robią i co chcą uzyskać, że tak powiem.
Tak jest. To, co wspomniałeś wcześniej, to jak niektórzy potrafią sami wręcz wyprodukować sobie takie systemy.
<laughs> Dokładnie. Jest rolnik, który sam zrobił ploter do wycinania rzeczy w metalu, no i robi maszyny jakby od podstaw.
Tak, a technologie w różne elementy elektroniki właściwie ściąga sobie, tak, kupuje w, w internecie z całego świata i sam kompletuje urządzenie.
Tak, tak, tak. I, i okazuje się, że to nie musi być aż takie drogie.
I można.
I można, tak, dokładnie.
Więc ten rolnik też będzie.
Mhm.
Będzie okazja posłuchać go, porozmawiać za kulisami,
Może wziąć jakiś przykład, coś, coś samemu później na tym przykładzie wykonać.
zadać pytania. Dokładnie. Także myślę, że będzie bardzo ciekawie. Serdecznie Was zapraszamy. Jeszcze raz powtórzę, dwudziestego siódmego października, Jachranka.
Hotel Windsor, tak.
Tak. Kto nie będzie mógł uczestniczyć w konferencji tam na miejscu, będą też transmisje online.
Tak, można się zarejestrować online i, i, i brać udział jakby mm, przez komputer.
Zapraszamy.
Tak jest.
I to tyle w dzisiejszej maszynowni. Dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie na temat ciągników, o których rozmawialiśmy. I na pewno nie zrażajcie się co do robotów. Na pewno trzeba się interesować tym tematem, bo jest to przyszłość. Zapraszamy na konferencję. I tyle. Do zobaczenia. Trzymajcie się.